Dobra, jesteśmy. Kolejny dzień walki. <clears throat> Doszedł wahacz. Ja teraz mam tutaj, kurczę, temat do ogarnięcia. Muszę to wszystko rozpiąć. Mocowanie jest takie samo, 1 do 1, także nie ma problemu. Zdrowe jest, także w porządku. Zaraz tutaj się zajmę śrubą. Tutaj muszę ostro opalić. Mocowanie jest ładne, ale to <clears throat> nie odkręcę tutaj od budy, więc problem będzie z wymianą tego łącznika, ale to spokojnie. Gumy, jak widać tutaj, też dostały, także można zobaczyć, że po latach to wszędzie jest ten problem. Mam śrubę i przy okazji zapomniałem o tym, że gumka też będzie. A przy okazji jedna zaślepiona, także fajnie. Jakieś śruby, jakieś coś. Także w porządku. No. Tu lekko zardzewiała, ale to widzę, że wszędzie. Linka ręcznego nawet jest. Także jakieś szpilki, jakieś coś. Też nawet niezłe. No. Dobra, zabieram się za odkręcanie, opalanie i tak dalej, i tak dalej. I wszystko.